Cześć kochani! Rok 2024 już się skończył, dlatego przychodzę z ulubieńcami. Będą to ulubieńcy tylko i wyłącznie tego roku. Pierwszym produktem, który uwielbiam, jest krem kultowy, oliwkowy z Ziaja. Uważam, że słusznie producent to napisał, ponieważ ja ten krem kupuję, mama go kupuje i ja go dorwałam akurat w hurtowni. Natomiast można go kupić w aptece, w Rossmannie. Krem świetnie mi natłuszcza skórę przede wszystkim, nadaje się do suchej skóry pod oczami i ja go właśnie za to lubię, bo wiecie, nawilżenie jak nawilżenie, natomiast ja go właśnie uwielbiam za natłuszczenie i śliczny oliwkowy zapach. To nie jest zapach naturalnej oliwki, ale mnie się bardzo podoba i ja go podkradam mamie, zużyję to odkupuję mamie, później znowu podkradam. Pojawił się w denku grudniowym, ale plik mi się zepsuł, więc będę musiała wymyślić, jak Wam pokazać denko bez tamtego filmiku. Ale jeżeli macie okazję wypróbować, to polecam Wam ten krem. Odkrycie roku 2024, czyli Senozon. Wspaniały i bardzo wydajny krem z filtrem, to jest 100 ml, jest wegański. I co mogę o nim powiedzieć, to to, że przede wszystkim bardzo dobrze chroni, nie bieli, przyjemnie pachnie, jak na krem z filtrem. Nie śmierdzi mi jak niektóre kremy z filtrem w kontakcie ze skórą i ze słońcem, bo miałam krem Ziaja, który pachniał czekoladą, a po kontakcie ze skórą i słońcem pachniał jakimś, nie wiem, selerem dziwnym, czy nie mam pojęcia, czym śmierdział. Ten jest bardzo ładnie pachnący. Ja nie dodaję dodatkowo drugiej warstwy, po prostu normalnie aplikuję na przykład krem rano czy w południe, zależy kiedy wychodzę z domu i on normalnie mnie chroni przed słońcem. Używam dwóch porcji wielkości mniej więcej mojego paznokcia kciuka i na całą twarz, na szyję i na uszy i to mi wystarczy. Krem trzeba dobrze oczywiście wmasować, żeby nie było, wiecie, śladów białych. On się ładnie wchłania, zostawia warstwę ochronną i śladów białych nie ma. A przy okazji jest tani, bo kosztuje około 15 zł, w promocji jeszcze taniej. I ja go nie używałam często, ale mam go więcej niż połowę, także zostanie mi na kwiecień, maj. Nie mam pojęcia, kiedy się zrobi gorąco w tym roku, bo pogoda wskazuje na to, że wielkiej zimy może nie być.
Odżywka arganowa Isana. Ja ją mam już od dłuższego czasu, również jest wegańska. Bardzo przyjemnie mi włosy odżywia i wygładza i głównie po to ją stosuję. Przede wszystkim też nie obciąża i ładnie pachnie. No i jest tania. Płatki pod oczy Isana to również odkrycie zeszłego roku. Ja wcześniej nie używałam żadnych płatków. Co mi się w nich podoba, to to, że są mocno nasączone z serum i o ile te z awokado czy z witaminą C takie pomarańczowe nie zrobiły mi praktycznie nic, bo były za słabo naładowane serum. Te zielone nieładnie pachniały moim zdaniem. To te naprawdę mocno nawilżają skórę. Do tego jeżeli się je włoży do lodówki, to przyjemnie chłodzą, chociaż one i bez lodówki troszkę chłodzą. Cudowne! A przy okazji ja wiem, że to jest na jedno użycie, ale ja tych płatków używałam na dwa użycia, bo po prostu szkoda mi było wyrzucać tego serum, a nie miałam ochoty go sobie smarować na skórę, bo po co, skoro mogę sobie te płatki po prostu położyć pod oczy i mieć przyjemny efekt właśnie takiego chłodzenia i nawilżenia. Zapach jest również ładny, delikatny. W promocji kosztują około 2,50. Ja mam ich zapas i na pewno do nich wrócę. Kolejny mój ulubieniec to Lirene C plus E Vitamin Energy. To jest bardzo wydajny krem. Słuchajcie, ja go miałam pół roku, używając go codziennie, 2 razy dziennie na twarz. Bardzo, bardzo przyjemnie pachnie takimi cytrusami. On ma czerwone kapsułki, ja go nie będę otwierać, bo jest nowy. Powiem tak, co do tych produktów Lirene, jeśli ma napisane 6 miesięcy, tak jak ten krem, to trzymajcie się po prostu daty, ponieważ tak, jeden peeling miałam i po 6 miesiącach używałam go dłużej i on już mnie niestety uczulił, pójdzie do wyrzucenia. Z tych kremów mamie kupiłam, nie pamiętam jaki jest, z żeńszeniem, z imbirem, czymś, coś takiego, nie pamiętam już. Był w jednym denku, pamiętam. W zeszłym roku, albo jeszcze w zeszłym. I właśnie moja mama go nie zużyła w pół roku i po pół roku się zepsuł. Co do tego kremu, świetnie nawilża skórę, odżywia, aczkolwiek on ma dosłownie tak jak ja mam takie uczucie, jakbym dodała sobie trochę soku z cytryny, wiecie, że skórę suchą i normalną potrafi mi przesuszyć, szczególnie kiedy za mało piję. Więc ja sobie jeszcze dodatkowo pakuję po prostu jakiś krem, ponieważ ja ciągle za mało piję i po tym kremie miałam efekt glass skin. Także jeśli marzycie o zdrowo lśniącej skórze, to bardzo Wam polecam ten krem.
Jedyna marka niepotwierdzona jako cruelty free, jaką tutaj mam, Isana Aloes w płynie. Wspaniale mi nawilżyła skórę głowy, skóra była odświeżona, dłużej była, po prostu uczucie było czystości, że nie mam dużej ilości sebum i bardzo chętnie do niej wrócę. Bardzo wygodny atomizer. Niestety w większości sklepów ja już jej nie widzę. Zrobiłam sobie w tym atomizerze rozświetlacz. Przechodzimy do makijażu. Tutaj mam puder Essence All About Matte. On mi świetnie matowi skórę, wygładza pory. One są mniej widoczne, nie bieli. Makijaż trzyma się z tym pudrem cały dzień i jest przede wszystkim to puder wegański. Dla mnie nie ma jakiegoś bardzo mocnego znaczenia, żeby kosmetyk był wegański, ale to jest dodatkowy plus. I oczywiście ten puder jest bardzo wydajny. Kolejnym moim ulubieńcem Essence jest taki zestaw do żelowania brwi, że tak powiem. On zawiera szczoteczkę, zaraz Wam to odkręcę, bo dzisiaj nagrywam jedną ręką. Szczoteczka i żel. I ten żel potrafi naprawdę bardzo delikatnie lub bardzo mocno, zależy ile go użyjecie, wymodelować brwi. Szczoteczka jest wygodna, sam żel bardzo wygodnie się aplikuje, nie maże się, nie lepi. Brwi nadal, pomimo tego, że jest ten żel nałożony, nie są sztywne, nic się złego z nimi nie dzieje, wyglądają nadal naturalnie, co jest dla mnie bardzo dużym plusem, bo ja nie lubię, wiecie, przerysowanego efektu na brwiach. W środku mamy taką szczoteczkę, ja oczywiście regularnie myję i tutaj oczywiście troszeczkę widać w środku taką złotawą poświatę. To jest właśnie ten żel. Ups. Ale tak naprawdę on jest, zobaczcie, przezroczysty. Także dla mnie również duży plus, że nie mam żadnego zabarwienia, po prostu sam żel. Super produkt, polecam. Kolejnym produktem jest tusz Eveline brązowy i nigdy się nie spodziewałam, że trafi on do moich ulubieńców, ponieważ ja tę decyzję podjęłam spontanicznie. Ja na początku ten tusz chciałam oddać, sprzedać, bo go dostałam w rozdaniu, ale później jak zobaczyłam, jaki on robi piękny efekt, że moje rzęsy wyglądają naturalnie, są pogrubione, rozdzielone i naprawdę ten brąz mi pasuje, to stwierdziłam, kurde, kocham ten produkt. I on w promocji może kosztować, nie wiem, jakieś 18 zł, także jeżeli macie okazję, to wypróbujcie, bardzo polecam.
Ulubieńcem makijażowym jest oczywiście korektor Hean, ale w nowej szacie graficznej to jest odcień Light. Ja go uwielbiam. Tutaj doszła jakaś gąbeczka, której ja kompletnie nie używam. Wygodny aplikator, cudowny kolor, idealny dla mojej skóry. Przede wszystkim nie wchodzi mi w zmarszczki, nie wysusza skóry, trzyma się cały dzień, nawet bez pudru. I tak naprawdę mogę tym korektorem odwalić sobie cały makijaż, bo o ile nie lubię używać podkładu, bo nie chce mi się go zmywać, podkład mi ciemnieje, to ten korektor mi jakoś nie ciemnieje. Nie widzę różnicy specjalnej między nałożeniem go rano a efektem makijażowym na wieczór, kiedy już przychodzi mi ten korektor po prostu zmyć. Efekt jest bardzo naturalny, nie jest to taka mocno matowa tapeta, ani mocny blask. Coś pomiędzy, powiedziałabym. Taka zdrowa skóra, wiecie, można zyskać naturalny efekt, można zyskać efekt mocnego krycia takiej maski, jeżeli się chce. Ja nie używam akurat tego korektora do mocnego krycia, aczkolwiek zasinienia i jakieś żyłki, zasinienia, naczynka krwionośne bardzo ładnie mi zakrywa. To jest po prostu hit roku i gdybym miała wybrać tylko jeden produkt, wybrałabym zdecydowanie ten, bo to jest pigment sypki Mio i ja go specjalnie zaraz odkręcę i Wam pokażę, jak on lśni. To jest po prostu milion gwiazd za około 14-15 zł nieraz w promocji chodzą. Wspaniały glow, trzyma się dobrze z bazą, bez bazy, nadaje się jako rozświetlacz, jako cień do powiek. Nawet możecie go sobie spokojnie użyć jako brokatu na paznokcie, na włosy, tak naprawdę na co chcecie. I jest też mega wydajny, to jest odcień Bling Bling 01 i oczywiście jest wegański, to jest dodatkowy plus. I z tego, co zauważyłam, to oprócz wcierki, kremu Ziaja i chyba jeszcze ten krem, nie wiem, czy on ma oznaczenie, że jest wegański, to oprócz tego, jak dotąd i tuszu do rzęs, wszystkie produkty są wegańskie, co mnie bardzo cieszy. Otworzyłam poza kamerą i zobaczcie, co tu się stanęło. No tak to jest, jak się nie uważa i za bardzo chce coś pokazać. Zobaczcie, jaki to jest glow. To jest taki glow, że kamera ostrości nie łapie. Cudowny. Na Sylwestra, na jakieś większe imprezy, do charakteryzacji po prostu idealny. Zobaczcie, ja go tre, tre, tre i nic się nie dzieje z nim. Widzicie? Taka syrenka trochę jak na paznokciach. O, na paznokcia sobie tam.
No na paznokcia to ja średnio tutaj rozetrę, ale możecie zobaczyć, jak on mocno błyszczy. Do lakieru się przyklei bez problemu. Ta pomadka to zamiennik mojej dawnej ulubionej kredki Avon w odcieniu Eternal Flame i to jest Essence Slim Stick odcień 107 Hot Chili. Piękna czerwień, dobrze się utrzymuje na ustach, równomiernie się zjada, nie pachnie za bardzo, wiecie? W przeciwieństwie do mojego dawnego ulubieńca, to nie pachnie. Aczkolwiek też nie musi. Kolor się dobrze trzyma. Także super. I co do tego 6 godzin, to powiem tak. Jeśli zjecie ostrożnie jakąś kanapkę, to to się całe nie zje, ale jeśli zjecie tłustszy posiłek, to się niestety zje. Więc na to bym nie patrzyła, ale też to kosztuje może z 15 zł, więc nie oczekiwałabym, że to będzie bardzo trwała pomadka. Do policzków odkryłam taki róż Liquid Blush Baby Got Blush od Essence. On nie jest długo na rynku, zdaje mi się, ten produkt. Tak wygląda róż. Już pokazałam poza kamerą, żeby się nie biedzić tutaj z otwieraniem. Pinkalicious. Tego się nie odkręca, to się po prostu ściąga. I tutaj w środku macie taką gąbeczkę, którą możecie sobie ten róż aplikować, nawet rozcierać, jeśli ktoś chce. Ona się otwiera w ten sposób. Trzeba przekręcić. W przeciwnym razie, jeśli nie przekręcicie, produkt się nie wydostanie. Moim zdaniem to jest mądre zabezpieczenie, bo zdarzało mi się po prostu przypadkowo nacisnąć tubkę i wszystko wylatywało i robił się bałagan, niepotrzebny produkt się marnował. A tutaj jest właśnie świetne rozwiązanie. Widzicie, to jest o, taki kremowy produkt. Tutaj nawet się troszkę wydostało. Zobaczcie, jego można rozetrzeć, można zrobić mocniejszy efekt, można zrobić delikatniejszy efekt. Wspaniały produkt. Na moim Instagramie i YouTubie oczywiście znajdziecie rolki, gdzie korzystam z tego różu, jak również z innych produktów. Możecie tam zobaczyć, jak się właśnie sprawdzają podczas makijażu i jak zrobić nimi różne efekty. I ten brokat po prostu wszędzie lata. Ostatni hit roku, jaki mam tutaj, to Essence Shine Extreme Shine. Jest to odcień Clear, Crystal Clear i jedynka po prostu. 01, piękny blask, nie lepi się, wydajny, ładnie pachnie taką jakby jeżynką, owockami leśnymi. Wspaniała tafla wody po prostu na ustach. Dobrze się utrzymuje.
Usta są delikatnie, powiedziałabym, że nawilżone, odżywione. Produkt jest wegański i przede wszystkim można go również nałożyć na matową pomadkę, żeby zrobić sobie z tego błyszczyk. Także jeżeli lubicie błyszczyki, ale nienawidzicie, gdy się lepią, z całego serduszka polecam Wam zainwestować w ten produkt. I jeszcze jest jeden produkt, którego niestety nie kupiłam, ale rolka również śmiga na moim Instagramie i moim YouTubie. To możecie sobie zobaczyć, jeśli chcecie. Jest to balsam do ust Lana V. Jest to balsam Yope w takim białym sztyfcie. Coś jak to. Niebieska szata graficzna kartonika. Nawilża, odżywia i zmiękcza usta od pierwszego użycia. On mi pomógł po jednym użyciu. Na zajady, na bardzo suche, pogryzione usta, na wszystkie jakieś takie właśnie wysuszenia, pęknięcia. Pomaga od pierwszego użycia. Wydajność to jest około 2 miesięcy. Wspaniały produkt. Bez promocji kosztuje 19 zł. W promocji możecie go upolować za 13, 14. Także również bardzo, bardzo Wam polecam, jeśli szukacie po prostu takiej petardy uzdrawiającej do ust. I ona pachnie jak czekolada, troszkę jak czekolada, trochę jak jakieś owoce leśne, takie pomieszane troszeczkę, troszkę jakby kwiatowo. Jeśli mieliście pomadki Avon w takiej różowo-czerwonej szacie graficznej, że wiecie, tutaj sztyft jest matowy, a skówka błyszcząca, czy odwrotnie? Nie pamiętam. To one pachną tak samo. I również oczywiście bardzo Wam polecam. Kochani, w tym filmiku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, zostawiacie łapkę w górę. Piszcie koniecznie, który produkt Was najbardziej zainteresował. Jakie są Wasze ulubione kosmetyki z zeszłego roku. A może zainspirowałam Was do kupna i przetestowania czegoś nowego. Żeby nie pominąć innych moich filmików, koniecznie zostawiacie subskrypcję i do usłyszenia w kolejnym filmiku. I oczywiście szczęśliwego nowego roku. Pa!